Siema. Ostatnio zdecydowaliście, że mają być ciekawostki o smokach, więc są. Wbiliście tyle łapek w górę, więc dzisiaj opowiem wam trzydzieści ciekawostek o typie smoczym. Pamiętajcie, że każde piętnaście łapek w górę to dodatkowa ciekawostka w następnym filmie. I nie zapomnijcie napisać, o jakim typie chcecie następny odcinek. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tymi smokami. Typ smoczy jest najczęstszym typem posiadanym przez pseudolegendy. Tylko Metagross i Tyranitar nie mają tego typu. Generacja dziewiąta wprowadziła najwięcej Pokemonów typu smoczego, bo aż czternaście, a najmniej generacja druga, bo tylko jednego, którym była Kingdra. Typ smoczy ma dużo wspólnych cech z typem duchowym. Obydwa typy są super efektywne na samych siebie, czy też w generacji pierwszej powstały tylko trzy Pokemony zarówno jednego, jak i drugiego typu. Generacja ósma wprowadziła najwięcej ruchów typu smoczego, bo aż dziewięć, a najmniej generacja szósta, bo nie wprowadziła żadnego. Charizard był na ilustracji boosterów setu Dragon Majesty. Setu, jak to sama nazwa wskazuje, opierającym się głównie na smokach, a jak wszyscy wiemy, Charizard smokiem nie jest. Gdyby połączyć statystyki każdego smoczego Pokemona, to wyglądałyby tak, a jak weźmiemy pod uwagę tylko te w pełni zewoluowane, to tak. Region Sinnoh jest jedynym regionem, w którym nie spotkamy żadnego trenera specjalizującego się w smoczych Pokemonach. Regidrago to jedyna czysto smocza legenda. Altaria jest jedynym smokiem ewoluującym z Pokemona typu normalnego. Garchomp to jedyna pseudolegenda, która różni się wyglądem w zależności od tego, jakiej płci jest. Najcięższym Pokemonem z piątej generacji jest Zekrom. Aby zewoluować Dreepy'ego w Drakloaka, musimy wbić pięćdziesiąty level, ale żeby Drakloaka w Dragapulta trzeba mu dobić tylko dziesięć leveli więcej, co sprawia, że jest to najkrótszy okres czasu między kolejną ewolucją Pokemona, bo wynosi tylko dwadzieścia procent wcześniej zdobytego levela. Odgłosy, jakie wydaje Guzzlord w anime, to po prostu człowieczy krzyk. Sami zobaczcie. Junichi Masuda napisał kiedyś na swoim blogu, że hiszpański zespół od tłumaczeń gier Pokemon chciał zmienić imię Dialgi. Z tego powodu, że za bardzo przypomina hiszpańskie słowo alga. Jednak ta propozycja nie przeszła. Zygarde to ostatni Pokemon w kolejności alfabetycznej. W plebiscycie Pokemon of the Year przeprowadzanym przez Pokemon Company w dwa tysiące dwudziestym roku Rayquaza była najczęściej głosowanym Pokemonem generacji trzeciej. Zdobyła tam aż sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć głosów, ale do top trzy Pokemonów z największą ilością głosów ogólnie trochę jej brakowało, bo była dopiero na ósmym miejscu. Deino to jedyny Pokemon, którego angielska nazwa jest ułożona w alfabetycznej kolejności. Niemiecka nazwa Noibata to F M. Jest to jedyne imię Pokemona, które nie jest pisane z dużej litery. Applin to najmniejszy smoczy Pokemon. Eternatus jest największym Pokemonem w całym uniwersum. Archaludon to jedyny Pokemon z ogólnymi statystykami wynoszącymi sześćset, który nie jest ani legendą, mitykiem, mega ewolucją czy pseudolegendą. Dipplin i Hydrapple to jedyne Pokemony z tej samej linii ewolucyjnej wprowadzonej w tej samej generacji, które nie są obok siebie w Pokédexie. Dipplin ma numer tysiąc jedenaście, A Hydrapple tysiąc dziewiętnaście. W angielskojęzycznych trailerach gier Pokemon Ultra Sun i Ultra Moon Nagagandel jest wypuszczany z Beast Balla. Jednak tak naprawdę nie ma żadnego legitnego sposobu na zdobycie tego Pokemona złapanego tym Pokeballem w tych grach. Możemy go dostać tylko z gifta, w którym jest złapany zwykłym Pokeballem. Za wygląd Gumiego i Gudry odpowiada Saya Tsuruta. Ta pani stworzyła też takie Pokemony. Vibrava to jedyny Pokemon, który dostaje podtyp smoczy dzięki ewolucji i może ewoluować dalej. Łącznie istnieje siedemdziesiąt pięć Pokemonów posiadających typ smoczy, z czego tylko trzynaście jest czystymi smokami. Jangmo był pierwszym zaprojektowanym Pokemonem siódmej generacji. Za to pierwszym Pokemonem zaprojektowanym dla piątej generacji jest Haxorus. Junichi Masuda w jednym z wywiadów stwierdził, że Haxorus był już projektowany w czasach, gdy powstawało dopiero Pokemon Platinum. Jego preewolucje powstawały dopiero wtedy, kiedy zaczęli pracować nad grami z piątej generacji. Były one bazowane na wyglądzie Haxorusa. Bagon i Dreepy mają najniższą specjalną defensywę ze wszystkich smoczych Pokemonów. W generacji pierwszej i drugiej Dratini i Dragonair mogą nauczyć się ruchu Hyper Beam przez levelowanie, ale przez płytę już nie. Naprawili to dopiero w grach Ruby and Sapphire. To już są wszystkie ciekawostki na dzisiaj. Jeżeli chcecie ich więcej za tydzień, to nie zapomnijcie polajkować tego filmu, bo piętnaście łapek to dodatkowa ciekawostka w następnym filmie. Zachęcam was też do subskrypcji i napisania, o jakim typie chcecie następny odcinek. No i dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Nara!